Wstawaj! Radośnie wskoczyłam na łóżko brata. Chciałam go obudzić, ale spał jak kamień. Jego chrapanie słyszeli pewnie mieszkańcy sąsiedniej wioski. Zeszłam z łóżka i podeszłam bliżej jego głowy. Wyrwałam mu poduszkę, ale nie zrobiło to na nim wrażenia. Powiercił się chwilę i nadal spał. Serasz, proszę! Szarpnęłam go za ramię. Obiecałeś. Podniosłam powiekę, lecz ta opadła z powrotem. Nie śpij już! W odpowiedzi głośno chrapnął. Prychnęłam, usiadłam na ziemi i oparłam się o łóżko. Poprzedniego dnia brat obiecał, że w końcu wybierzemy się na spacer. Jesienią, przed jego wyjazdem, mieliśmy pójść do lasu i nazbierać grzybów. Serasz wciąż mylił trujące z jadalnymi i musiałam pilnować, by nie popełnił przypadkiem śmiertelnego błędu. Mimo że minęła już jesień, obietnica spaceru była nadal aktualna. Teraz jednak chciałam zebrać kilka wiosennych ziół, które przydawały się w kuchni i w leczeniu przeziębienia. W lesie była też polana, na której czasami pojawiało się statko łani. Miałam nadzieję, że uda nam się je zobaczyć, zanim przeniosą się w inne rejony lasu. Jednak brat wciąż się nie obudził. Śpisz? Rzuciłam. Chrapanie i przewrócenie się na drugi bok potraktowałam jako potwierdzenie. Świetnie, mruknęłam. Dzień wcześniej świętowaliśmy z rodzicami jego powrót. Często wyjeżdżał i zwykle niewiele mówił o wyprawach. Zresztą dla tęskniącego serca wyjaśnienia i tak nic nie znaczyły. Ostatnia podróż Serasza rozpoczęła się poprzedniej jesieni. Nie było go w domu prawie pół roku, choć miał wrócić jeszcze przed pierwszym śniegiem. Zima utrudniła mu powrót, więc musieliśmy czekać do roztopów, by znów go ujrzeć. Przez lata starałam się dowiedzieć czegoś o podróżach brata, ale zwykle mgliście tłumaczył swoje wyjazdy. Niewiele o nich wiedziałam. Jedynie to, że ten czas spędza w miastach. Tam dorabia lub sprzedaje resztki upolowanych zwierząt, których nie mogliśmy zatrzymać, by nie wzbudzać podejrzeń. Władca nie lubił, gdy ktoś wybijał zwierzynę w jego lasach. Słysząc o walkach księcia z Królem Nocy i o tym, ilu żołnierzy ginęło podczas wojen na terenie Rozuaru i Zaliani, cieszyłam się, że Serasz stara się trzymać tego z daleka.
Nieraz opowiadał mi o księciu, a każda historia była niesamowita. Przed oczami miałam żywe obrazy. Niemal czułam chłód celi, w której król nocy więził księcia, kajdany oplatające jego nadgarstki, czy smród zgnilizny unoszący się w powietrzu. Gdy zapytałam kiedyś brata, gdzie poznał tej opowieści, napomknął tylko o wędrujących gawędziarzach. Rzadko odwiedzali naszą wioskę, ale żaden nie dorównywał w sztuce opowieści Saraszowi. Daj ci ostatnią szansę. Podniosłam się i odwróciłam do pustego łóżka. Brat, który chwilę wcześniej wiercił się na posłaniu i chrapał pogrążony w głębokim śnie, zniknął. Rozglądałam się po pokoju, aż mój wzrok przyciągnął ruch za łóżkiem. Udałam, że go nie zauważam. Nie chciałam psuć zabawy. Jeśli nie wyjdziesz, to sama pójdę do lasu, ostrzegłam, zmierzając do wyjścia. Udawałam, że nie słyszę Sarasza opuszczającego kryjówkę, ani jego kroków, gdy się do mnie zbliżał. Położyłam dłoń na drzwiach, a wtedy zjawił się przy mnie w jednym susie, złapał w pasie, podniósł i zakręcił. Nie ma mowy, rzekł Sarasz, stawiając mnie na ziemi. Beze mnie nigdzie nie pójdziesz. Sądzisz, że nie poradzę sobie z wilkami? Skrzyłam ramiona i rzuciłam mu wyzywające spojrzenie, przez które przebijała radość. Moja siostrzyczka zadbała już o to, by ani jeden nie pozostał w naszym lesie, odparł ze śmiechem. Tęskniłam za tym. Trzeba było mnie ze sobą zabrać. Znów zaczęłam ten sam temat co zwykle. Starałam się za każdym razem wyprosić brata, by wziął mnie ze sobą w podróż. Chciałam zobaczyć to, co widział książę, poznać tych samych ludzi, pokonać jego wrogów i może kiedyś go spotkać. Za kilka tygodni miałam skończyć 14 wiosen. To chyba wystarczający wiek, by wyruszyć na wyprawę. Kiedyś pojedziemy w daleką podróż, powiedział przyciszonym głosem. Pojedziemy, jak wrócą spokojne dni. Kiedy to będzie? Gdy książę zasiądzie na tronie, a król nocy utraci władzę i powróci pokój. W jego oczach rozpoznam przysięgę. Tylko tego nie prześpij, pogroziłam palcem. Roześmiał się radośnie, wywołując i u mnie uśmiech. Chodźmy, zanim nastanie noc. Położył dłoń na moim ramieniu i wyszliśmy na zewnątrz.